Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Witam Was w daily vlogu. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że siedzę tutaj. Tak długo mnie nie było. W sensie tam dwa filmy z Polski się pojawiły, no ale długo mnie nie było, bo ta Polska mnie, powiem Wam, pochłonęła. Dosłownie mnie pochłonęła. Byłam prawie dwa tygodnie, miałam ultra, turbo, okropne przeboje z lotem, z moim powrotem, ale udało się. To może Wam potem opowiem. Albo mogę Wam teraz opowiedzieć. Ogólnie to miałam wieczorny lot e, po dwudziestej trzeciej. Rodzice mnie podrzucili na lotnisko o dwudziestej pierwszej, a dziesięć po dwudziestej pierwszej, jak już przeszłam przez bramki, dostałam maila, że prawdopodobnie będzie opóźniony lot dwie godziny um, i że jak jeszcze nie przeszłaś przez bramki, no to jeszcze sobie nie musisz przechodzić. No już przeszłam, przeszłam. Mówię, dobra, okej, na tablicach nic się nie wyświetla, że jest jakieś opóźnienie, nikt nic nie wie. No i koniec końców w kolejnym mailu było napisane, że samolot ma usterkę i ją właśnie naprawiają. A ja, jako osoba, która jest z, bardzo zestresowana ogólnie lataniem i podróżowaniem, no to już w mojej głowie wiecie, ja nie lecę żadnym samolotem, który ma usterkę. Nie ma, nie ma opcji, że ja wsiądę, zwłaszcza że niedawno była ta katastrofa Air India. Mówię, nie, ja nie wsiądam, to jest Boeing, ja na pewno nie wsiądę. Nie, nie ma takiej opcji. Już wiecie, patrzę na, <laughs> patrzę na loty na dzień później albo dwa dni później. Mówię, nie no, ja pojadę. Znalazłam jakiś bilet za trzysta złotych, mówię, wracam na chatę, wracam do domu i, i jadę. A sobie myślę, no nie, no jest w nocy o północy, kto po mnie zaraz przyjedzie? Ach, nie chcę nikomu zawracać tyłka. Mat mówi, leć z tym opóźnieniem. Mówię, będziesz miał mnie na sumieniu, jak mi się coś stanie, będziesz musiał żyć z tym do końca życia. No ale koniec końców, słuchajcie, zostałam i lot się odbył rzeczywiście kilka godzin później. Właśnie, muszę napisać complaina, bo podobno mogą zwrócić jakąś tam kasę za bilet. I koniec końców, moi drodzy, miałam być od pierwszej w nocy już w domu, a byłam o godzinie czwartej nad ranem. Oh, czwartej nad ranem. Nic nie spałam, no ale przeżyłam. Miałam ten ostatni dzień, oczywiście wszystko zostawiłam na ostatni koniec patu. Robiłam pobieranie krwi. Także w dzień wylotu jeszcze rano sobie poszłam na badania krwi, później jeszcze z moją siostrą i z jej córeczką spędzałyśmy cały dzień. Cały dzień łaziłam, cały dzień była umordowana i myślałam, że sobie pośpię w tym samolocie, no ale nie pospałam. Także miałam trochę przebojów, ale już jest spoko. Jestem i powiem Wam, że... Co Wam mogłabym powiedzieć? Chciałabym pokazać dwie rzeczy. Ogólnie ten makijaż się pojawi albo już był, bo testuję podkłady Purito, które dostałam od Ani Nykiel. Mm, pozdrawiam Anusia. Także myślę, że super to wygląda. Zobaczymy, jak się utrzymają, też w tym vlogu będziecie widzieć. I dostałam paczki P R-owe z A A. I tam był krem, dwa serum i krem pod oczy. Serum zostawiłam mamie, bo to jest ta seria Youth odmładzająca.
E, I sobie wzięłam tutaj do Anglii krem pod oczy, bo ja kremy to tak nie kupuję kremów, powiedzmy, niezbyt często używam kremów i ja nie widzę jakiegoś takiego, wiecie, efektu wow po tych kremach, ale ten krem jest taki dziwny i czadowy, w takim sensie sama formuła jest bardzo przyjemna, ale o, pa, on tak wygląda, to jest właśnie nowość. I on wibruje. Po pierwsze on tu jest metalowy, więc bardzo przyjemnie rano się nakłada, a nie wiem, czy wy to będziecie słyszeć. Przy, jakby jak dotkniecie skórą, tu jest mikrofon, o, to on wibruje. I ja nie wiem, czy to ma jakąś bateryjkę w środku, ale to jest bardzo przyjemne, jak sobie wyciśniecie. Ten krem jest taki gęsty, ale ym, wygląda na bardzo gęsty, ale się bardzo przyjemnie i szybko wchłania. No i właśnie to, tylko się nie rozkminiłam. Tak, bo ja myślałam, że to tu trzeba, że trzeba dotknąć. Ja wiecie, trzymałam tu i sobie smarowałam, ale wystarczy, że po prostu przyłożycie do skóry. Także to jest super, tylko zastanawiam mnie jedno, czy jak mi się to skończy, ja będę musiała kupić ten sam krem, czy wystarczy, że na przykład samą tubkę dokupię, a to zostanie, ale nie ma tu niczego do ładowania. Ale jak lubicie bajery i szukacie kremu, który fajnie nawilża i jest lekki, bardzo fajny. Sam fakt, że to jest w metalowej chłodzi i wibruje, hello. Także to jest taka ciekawostka. Jeżeli chodzi o tamte serum, no to nie wiem, nałóż na gór, górną i dolną powiekę, bla bla bla. O, masaż wibracyjny za pomocą aplikatora, szczegółowej instrukcji na wewnętrznej stronie kartonika, a wypieprzyłam kartonik. Reset Vibes. Fajne. Zobaczymy, czy będę używać. I moi drodzy, też dostałam od Slavii. Ogólnie mi się zrypała cera, jak byłam w Polsce. I nie wiem, czy mi się zrypała cera od wody, czy mi się zrypała cera od tego zakichanego kremu z Eveline, bo ja tam nagrywałam film Eveline, krem C C, Sika coś tam. No i mam wrażenie, że właśnie po tym kremie tak moja cera się trochę mm, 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 popsuła, więc wróciłam tutaj, bo niczego innego nie zmieniałam, także zobaczymy, ale też może być to woda. I jeszcze tego nie używałam, ale dostałam od marki Slavia Cosmetics nowość. Jest to serum do skóry trądzikowej z rozszerzonymi porami, wyciszenie, redukcja. Denrymer lizynowy, trójaktywny peptyd I A, A I, A I, sorry. Um, także tak, skomplikowane nazwy, ale dla mnie ważne jest to, że tu jest po prostu napisanie wyciszenie i redukcja. Redukcja?
Ale redukcja pewnie zaczerwieni. Zobaczymy. Także chciałabym sobie wprowadzić ten produkt, ale myślę, że poczekam jeszcze kilka dni i poobserwuję skórę, jak ona się zachowuje w tej angielskiej wodzie. I czy jeszcze coś ja kupiłam, coś Wam tam pokazywałam. Nowe gąbeczki to będą w tym filmie. Ale była fajna promocja, kup jeden, kup jeden produkt, drugi produkt za osiemdziesiąt procent zniżki. Może jeszcze jest ta produkt, promocja w Hebe. No i wzięłam koleżance, bo mi poprosiła żele z Claresy. Nigdy go nie miałam, dwa idą dla niej, także nie powiem Wam, czy dobry, ale mówi, żebym je wzięła w zapas, także podejrzewam, że jest dobry i to jest bezbarwny żel. I powiem Wam, że kocham Hebe. Um, otworzyli właśnie w, w Tarnowie Hebe obok Natury. Natura... Chociaż wiecie co, były arabskie perfumy i były je, i był jedna taka, taki flakon z takim jakimś feniksem, jakimś ptakiem. Ogólnie ta cała flacha była, ta cała, ten korek, ta zatyczka od zapachu była milion razy większa od samej butli. I tak mi się spodobał ten zapach, ale stwierdziłam, że nie będę go brała, bo to jest ogromne do podróży. No i też miało dużą pojemność, ale zobaczę sobie tutaj. Nawet nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czym to pachniało. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie. Wrzucę tutaj Wam zdjęcie tej butelki, czekajcie. A może wpiszę Lattafa Bird Perfume. To jest to! Afif. Afif. Tak to wygląda. Tak to wygląda. I zobaczmy, jakie to ma nuty. Afef. Bo nie byłam w stanie powiedzieć, co to jest. Nie byłam w stanie powiedzieć, co ja tam czuję. To czekajcie, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym peach, czyli brzoskwinia, różowy pieprz, bergamotka. O, ja lubię bergamotkę. Potem w środku mamy tuberoza, jaśmin, kwiat pomarańczy, pralina, drzewo sandałowe i paczuli. A, no fajne to było, takie inne. Także tutaj Wam też pokażę dla tych, co są obrazowi, tak jak ja. Bardzo ciekawy zapach i mnie się rzadko podobają te perfumy e, latafowe. Mm, nie pamiętam, czy mi się długo utrzyma, bo się nimi psikałam. Ale wąchałam też ten taki ekler, ale już tester był wypsika-, wypsikany i był pusty, więc nie wiem w sumie, jak on dokładnie pachnie. Natomiast ten z ptakiem był bardzo ciekawy. Także kusi mnie. Może, może, może sobie jakiś zamówię, ale chciałabym jeszcze iść i sobie też powąchać inne zapachy. Także piszcie w komentarzach, mnie ten hype ominął. Tutaj mm, te arabskie perfumy były też wcześniej popularne niż w, w Polsce. W Polsce teraz jest na nie szał, już tak od koło roku mam wrażenie właśnie. Ale z, miałam kiedyś z Lattafy od Maricy taki zapach, który pachniał jak bakarat. To on był spoko, ale tak jakoś często jak je wąchałam, to to nie, nie mój, nie mój vibe, um, bo często on jest takie mocno kadzidłowe, natomiast ten z tym ptakiem, naprawdę ciekawy zapach. No, także tu zrobiłam bajzel, oczywiście wróciłam, wszędzie jest bajzel, chociaż Mati pięknie wysprzątał.
No ale życie. O, pieseczki przyszły. Także tak, idę trochę ogarnąć. Witam bardzo serdecznie z mojej kuchni i będziemy gotować obiados. Powiem wam, że w Polsce polskie żarło wjechało. <laughs> Mati się coś śmieje, je jabłko. Dlatego i w ogóle w dzień wylotu moja mama zrobiła łazanki z kapustą i bób. Mm. Także cieszę się, że miałam wieczorem ten lot.
Ty się ciesz, że cię o terroryzm nie oskarżyli.
E, tak, także pojadłam pierogów, placków ziemniaczanych, ale też zrobiłam coś swojego. Zrobiłam rodzicom chili con carne, bardzo im smakowało i robiłam też rybne burgery. Ale ogólnie no to było, wiecie, po mamowemu, domowemu. A dziś u nas będzie teriyaki chicken.
Może ja się pochwalę, co ja jadłem, jak ciebie nie było?
Dobra, to ja idę po kurczaka do lodówki, a Mati wam opowie, co jadł i jak mnie nie było.
Żebyś za daleko nie zaszła. <laughs> Jak Ewci nie było, to jadłem...
Bardzo ładnie. W sensie tak, no, choć,
Bardzo ładnie. Elegancko. Robiłem sobie kebaba, w sensie kurczaka gyrosa.
że kreatywnie jak na ciebie.
Jadłem z sałatą, cebulą, pomidorem, ogórkiem. Robiłem sobie do tego tak sos y, czosnkowy na bazie jogurtu naturalnego. I to wszystko jadłem na picie, bo pomyliło mi się, pomyliła mi się pita z flatbreadem, ale było bardzo dobre.
O, picie. Picie.
I oprócz tego jadłem jeszcze... To jadłem trzy razy. Dwa razy... Przepraszam, dwa razy jadłem tego kurczaka z Wagamamy Stir Fry'a barbecue. No, także dzisiaj kontynuujemy historię z azjatycką kuchnią.
Tak jest. Tak jest. Także dzisiaj będziemy kontynuować i mam tutaj brokułki. To są, to jest hybryda chyba brokuła i szparagów. Coś takiego. I mam tu też takie baby corn, ale nie wiem, czy to można gotować, bo ja z reguły to robię w stir fryu, ale dzisiaj stir fry... Chyba, żebym stir fry'a zrobiła? Może ochotę na nudle?
Czekaj, ktoś do mnie dzwoni. Hello?
E, kurier. A psy to po prostu... Kurier? Twoje buty?
Tak, tak, tak. No,
O, to zrobimy unboxing. To to co, zrobić ten? Z nudlami, bo wczoraj jedliśmy ryż?
no zrób z nudlami, ale...
Od wczoraj mi się marynuje kurczak. Ja mam tutaj sos teriyaki, e, trochę czosnku granulowanego i imbiru? Nie, chyba nie miałam imbiru. I też dwa albo trzy ząbki czosnku, także to się panierowało całą noc. No i w takim razie może rzeczywiście zrobimy stir fry'a. I tutaj mam takie pełnoziarniste nudle do stir fry'a, ale jest tylko jedna porcja, więc wymieszam ze zwykłymi jajecznymi.
E, I w takim razie będziemy robić makule. Trochę sobie skrócę te brokuły, żeby mi było lepiej. Ja chyba je wrzucę do wrzątku tak na dwa minuty, zanim wrzucę na patelnię. Ale to sobie poprzekrajam na pół. Kukurydzę. To podobno można jeść na surowo. A jest to niemyte, czekajcie. Mmm, niam. Dobra. Coś pomiędzy zielonym groszkiem? Trochę kalarepka? A, to może wrzucę to rzeczywiście na patelnię. Nie mam woka, cholera. Czekajcie, muszę to teraz umyć. Od razu sobie skroję trochę zielonej cebulki. Trochę? Dużo. Przekładam podsmażonego kurczaka tutaj do miski. I teraz na patelnię daję trochę oleju sezamowego, kapkę i wrzucam te warzywa. Wrzucam z powrotem, teraz wrzucam z powrotem kurczaka. Mam tutaj resztkę miodu już z wodą wymieszane, więc daję tą resztkę. I na koniec jeszcze dam sosu sojowego, tak na te warzywa, żeby się wszystko nam ładnie połączyło. I jeszcze parę minut i będzie gotowe. O kurczę, źle zrobiłam, dlatego że ten brązowy jest dużo twardszy. No, zobaczymy. Zapomniałam o bardzo ważnym składniku. Sezam. Można sezam dać opcjonalnie, później też, ale niech się przegryzie. Dobra, i wrzucam nudle. Ja sobie oczywiście utrudniam życie i będę jadła pałeczkami, bo wolniej, bo zdrowiej. Wygląda to nieźle.
Pachnie też bardzo dobrze.
Pachnie bardzo dobrze. Zobaczymy, jak tam mój bełt eksperyment. Ogólnie co to znaczy bełt? Bo ja często mówię bełt. Często jak coś jest po prostu wymieszane, to jest dla mnie bełt. Mmm, ale pycha. O wow. To marynowanie przez całą noc. Ale mocno czosnkowe. Jeszcze ten kurczak się taki brązowy zrobił. Marynowanie przez całą noc zrobiło robotę.
Pyszne! Czyli sos teriyaki, Kikkomana taki w butelce, zalałam tego kurczaka, granulowany czosnek, dwa albo trzy ząbki czosnku. To tak na oko. I resztę widzieliście. Trochę miodu na koniec, trochę sosu sojowego, żeby ten makaron mm, też miał jakiś smak. No i warzywa, jakie macie, opcjonalne. Ja bym tu jeszcze dała marchewkę, paprykę, no ale mamy brokuły i, i kukurydzę. Smacznego. Dla mnie dziewięć na dziesięć.
Zgadzam się.
Pyszne. Mmm, ale słona. Boże.
Teriyaki.
Teriyaki. Dobrze, że nie dawałam soli.
<laughs>
Robię test makijażu. Ciekawe, czy przetrwa <laughs> moja broda i mój podkład. Te nudle. Muszę spiąć włosy.
Mega jest gorąco w ogóle tutaj.
Strasznie duszno. Może klima?
Jest.
Niam, niam. Boże, Matia, nigdy nie będę chuda.
Czemu?
Bo kocham gotować.
Myślisz, że to jest problemem w naszej wadze?
No nie. Musimy sobie zrobić bana na żarcie na mieście. Z krewetkami byłoby też pyszne. I ze stekiem też. Już zawsze będę marynować na tak długo.
No.
Wow. I dałam płatki chili, więc jest trochę pikantne.
Ze stekiem byłoby bardzo dobre. Nawet jestem w stanie sobie wyobrazić.
Bardzo dobra. Dobra, idziemy ciomkać. I zrobimy unboxing butów. Uwaga, unboxing butów. Ta, ta, ta. A czemu ty się nie zdecydowałeś w końcu na Nike?
Bo powiedziałaś mi, że Nike nie będę mógł ubrać do Smart Casual.
No, teoretycznie. Cześć, Baziutku.
Bo są zbyt dresiarskie.
O, o, ale dziwne.
No takie same.
Daj niżej, bo nie jest w kadrze. Aha, one są, a bo ty chciałeś całe czarne, bo nie ma, bo myślałam, że z jakimś białym znaczkiem.
Tak.
Baziek, one tutaj z drugiej strony mają tylko ciekawe. Z tej strony wewnętrznej mają tylko taką czar-, białą nitkę. A tak to są całe czarne. To jest jaki model? trzy dwa siedem?
trzy dwa siedem, ale one już są powyprzedawane wszędzie.
No. Ale na Asosie to zamawiałeś?
Nie, na Foot Locker.
Na Foot Locker.
Bo już w ostatnich miejscach były.
Za ile?
Yy, osiemdziesiąt pięć funtów.
Okej, no to spoko.
No, były na promocji ze stu dziewięciu.
A, very good. No to super. Chciałeś czarne buty, masz czarne buty.
Przymierzam. No. Ostatnie czarne buty już wychodziłem do zniszczenia.
Buzia. No, ale już miałeś dobre kilka lat, bossa ode mnie. Ile one miały lat?
Mm.
Z pięć? Cztery?
Nie, trzy.
Trzy? Jezu, jak ten czas niby szybko, ale wolno leci.
<laughs> Confusion.
Confusion. Buncia się przyszła przywitać. A Baziutek tam je kosteczkę, my mu nie przeszkadzamy. Idź do Baziutka. Aha, ty to widzę, że prezentujesz. Czekajcie, bo to jest presentation. Very nice. ten out of ten?
Ten out of ten.
Mm, super.
Się przymierzałem do tych czarnych butów, albo Nike, albo New Balance, więc w końcu pulled the trigger.
Mhm. Nice. Przychodzę do Was z tipem osoby mieszkającej w Wielkiej Brytanii, które mają psy. Ogólnie to jak rozmawiałam już z niejedną panią weterynarz, nasza ulubiona pani weterynarz, zawsze mówiła, że patrząc na karmę pasowałoby, żeby w składzie było co najmniej sześćdziesiąt procent jakichś protein. Zobaczcie, tutaj mam taką puszkę, która ma siedemdziesiąt procent i ma tutaj łososia, trout, to nie wiem co to jest, też jakaś ryba, królika i inne mięso. Także bardzo fajny skład, hipoalergiczny, nie ma żadnych zbóż, nie ma ziemniaków, ryżu, kurczaka, ulepszaczy i tak dalej i tak dalej. Ale zobaczcie, tu jest napisane V A T free in the U K i to jest karma, uwaga, dla psów pracujących. Jeżeli kupicie karmę dla psów pracujących, no to wtedy ona jest tańsza, bo w Wielkiej Brytanii właśnie nie płaci się V A T u. I ona powiedziała, że nawet jeżeli nasze psy nie pracują, no bo to nie są żadne border collie, które gdzieś tam ciężko zaganiają barany, no ale jak zależy nam właśnie na dobrym składzie, no to ona poleca nam kupić po prostu takie, które są z napisem dla pracujących psów. Także jeżeli chcecie taniej kupić dobrej jakości jedzenie, no to szukajcie takich, które jest napisane na nich, że są dla pracujących psów. Także to chciałam powiedzieć. By, wali okropnie, ale pieskom smakuje wybitnie. A dzisiaj towarzyszy nam zapach. Nie chcę podnosić, bo jest ciepło i się porządnie rozgrzewa świeczka. Ale mamy tutaj Forever Voyage od Kalmi. To jest taki cytrusowy zapach. Pewnie nie powinnam tego tutaj kłaść obok e, flakoników z perfumami, ale niech będzie. Także czas umila nam dzisiaj, nos umila nam dzisiaj Kalmia z takim fajnym cytrusowym zapachem. Kocham mój szlafrok z Tesco. Kocham go. Bardzo fajny skład, sto procent bawełna, cienki, bo mi właśnie zależało na tym, żeby był cienki. Już od dawna szukałam białego. Dostałam jeden jeszcze od Matiego, zimowy, pokażę wam zaraz, ale kiedyś na jakimś filmie się upieprzyłam podkładem. Dior Forever. I słuchajcie, to za cholerę mi nie chce zejść. Nie chcę tego prać w jakiejś wysokiej temperaturze, bo się martwię, że tutaj, przez to, że jest taki wafelkowy materiał, że to mi się zniszczy. Także spróbuję to zaprać może tym angielskim mydełkiem albo niemieckim mydełkiem. Wiecie, są takie mydełka do zadań specjalnych. Próbowałam płynem micelarnym, ale może macie jakiś pomysł, jak mogłabym się pozbyć właśnie tego podkładu, bo tak mi szkoda, tak lubię ten szlafrok, ale doprowadza mnie do szału ta plama. Także będę musiała z nią powalczyć. Już używałam takich odplamiaczy płynu, takiego sprayu, więc no nic, dam mu jeszcze szansę temu sprayowi, ale patrzę, chciałabym sprawdzić na metkę, czy tu jest napisane, w jakiej temperaturze prać, bo ja to chyba wyprałam w czterdziestu stopniach. Ogólnie ten szlafrok jest teraz w Tesco też w różowym kolorze.
Bardzo fajny. O, czekajcie. czterdzieści stopni, no. A ja się trochę boję w sześćdziesięciu stopniach. sto procent bawełna. Ale może nic się nie stanie, jak wypiorę w sześćdziesięciu? Bo to w sumie bawełna, zobaczymy. A teraz wam pokażę szlafrok, który dostałam właśnie od Matiego też na urodziny. On jest z grudnia. Ja poprosiłam Mikołaja właśnie o szlafrok, który będzie taki ręcznikowy. Ten do końca ręcznikowy nie jest. Jak widzicie, on jest cały czas w opakowaniu, od grudnia leży, bo on jest już strasznie gruby. Ma super odcień, odcień kaki. Ale niestety ten materiał jest właśnie taki mega gruby. Ma kaptur, więc to jest ekstra. Może mi jeszcze w nim zobaczycie. Ale on ogólnie jest za mały. Ja chciałam, żeby ten szlafrok był taki wielki, wielki. No i niestety, jeżeli chodzi o zwrot, no to Mati przegapił termin i nie ma. Nie ma odesłania, więc od grudnia siedzi mi ten szlafrok. On jest bardzo przyjemny, mięsisty, tylko że nie strasznie gruby, ale czekajcie, szukam składu, żeby zobaczyć. O, widzicie, tu jest też sto procent bawełna. Także super. W ogóle to jest niesamowite, że bawełna jest tak uniwersalna, że z bawełny możesz mieć podkoszulek, który będzie miał inny materiał, taki szlafrok cienki i taki mega gruby. Także okej, no to tutaj super. No to on sobie poczeka, ten szlafroczek sobie poczeka może na lepsze, na lepsze czasy. Chociaż on to wygląda na szary, ale to jest taka bardzo ciemna zieleń. Także nie miałam szlafroka, teraz mam dwa, jeden brudny, a drugi gruby. Ja się właśnie skończyłam rozpakowywać, tam za mną jest walizka, muszę ją tam dać na szafę. Ale przyszłam trochę się poskarżyć, przyszłam trochę ponarzekać, bo musicie mi coś powiedzieć. Czy, czy u was też się to zmieniło? Mowa tutaj o samopalaczu Filter by Molly Mae. Ja wam go polecałam, on był nawet w ulubieńcach roku. I wiem, że wiele z was kupiło też y, ten produkt z mojego polecenia. Ja już go sobie wczoraj użyłam, także jestem opalona. Ogólnie w, w Polsce mi się opaliły ręce i dużo ciemniejsze mam tutaj ręce niż, niż ciało, więc chyba sobie dołożę tylko tutaj na dekolt, ale nieważne, nie o tym. Ja strasznie lubiłam ten samopalacz, dlatego że on był mega wydajny, bardzo łatwo się rozprowadzał i nie śmierdział i nie zostawiał plam na pościeli. Jak już wyschnie, to wiecie, nie było takiej sytuacji, że, że pościel jest cała pomarańczowa czy tam czerwona. Natomiast on śmierdzi. Kupiłam go wczoraj i jego przez pewien czas nie było, więc ja podejrzewam, że oni właśnie albo zmienili formułę, bo szaty graficznej raczej nie zmienili. Ja kiedyś miałam dark, nie śmierdział, potem miałam medium, nie śmierdział i teraz z powrotem kupiłam dark, czyli ciemny i śmierdzi. Śmierdzi takim typowym samoopalaczowym grzybem. Ja na to mówię grzyb albo Yy, kostka rosołowa. I moje pytanie, czy jest tu ktoś, kto kupował też ten zapach? I czy on też śmierdzi? A wcześniej nie śmierdział. Czy to tylko mnie się zdaje? Dlaczego on śmierdzi? On tak nie śmierdział. Więc jestem rozczarowana, bo mi bardzo przeszkadza ten... Bardzo, nawet tyle rzeczy się na świecie dzieje, a mi przeszkadza zapach samopalacza. Wiecie, o co mi chodzi? No, ale kupowałam go, bo nie śmierdział. No i był, jest bardzo przyjemny, no ale no śmierdzi. Jak się zmyje, oczywiście to już nie ma tego zapachu, no ale czujesz, że się kisisz i marynujesz w tym grzybie. E, także jestem ciekawa, czy ktoś z Was też to zauważył i czy rzeczywiście ja byłam może jakoś za-, zaślepiona i nie czułam tego zapachu, ale coś mi się zdaje, że, że nie. On jest też drogi, często wyprzedany, właśnie ten odcień medium był wyprzedany, więc wzięłam dark. On nie należy do najtańszych, bardzo rzadko są na niego promocje, kosztuje dwadzieścia dwa funty, ale Saint-Tropez trzydzieści dwa funty. Za samoopalacz, który mi wystarczy, nie wiem, na pięć użyć? Boże. No nie, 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 nie. Także dajcie znać. To jest rzecz numer jeden, a rzecz numer dwa to już nie jest yy, narzekanie, tylko wam pokażę też, bo byłam w Bootsie, bo wiecie, jak wróciłam sobie z tej Polski, to myślę, a pójdę sobie do Tesco, pójdę sobie do Bootsa, potem samoopalacz. I również samo, w samoopalaczu, w Bootsie wzięłam sobie taką odżywkę bez spłukiwania. Szukałam jakiegoś takiego sprayu, bo kiedyś wam pokazywałam taką termoochronę z Weli, ale tam jest sam alkohol denaturat i jakoś za bardzo mi się to nie sprawdza. Ale wzięłam z Beauty Works, znowu Molly Mae, ona mi się też kojarzy z Beauty Works, ale to akurat jest przypadek. I tutaj, moi drodzy, jest dziesięć w jednym Miracle Spray. I on ma mieć właśnie dziesięć różnych zastosowań, ma eliminować puszenie, ma też nabłyszczać, ma oczywiście tam jakieś olejki w sobie, ma rozczesywać, nawilżać i tak dalej i tak dalej. I ma być też, ma być też na rozdwojone końce, ma zapobiegać. I powiem wam, że użyłam sobie tego wczoraj i rzeczywiście bardzo przyjemnie się tego używało, ale dam wam znać później. I to jest, ja sobie psikałam bezpośrednio, się okazało, że to jest takie dość gęste. Czekajcie. Widzicie, to jest taka, no gę, a to kwiatuszka robi. Takie gęste, więc ja uważam, taka, taka ciapa. Nie jest to woda, tylko taki właśnie balsam. I tu jest napisane, że to jest do takiego codziennego użytku, więc ja mam zamiar sobie to ładować codziennie na włosy, już umyte. Tak po prostu dodawać i je dowilżać, bo zauważyłam, że też w Polsce moje włosy ucierpiały i są takie bardziej, bardziej suche, bardziej puszące się. Nałożyłam sobie wczoraj Olaplex, nałożyłam sobie maskę Davines na e, na długo. Tak z godzinę chyba w niej pochodziłam. No i rzeczywiście lepiej. No i na sam koniec, to na drugi dzień już nałożyłam to. Także będę Wam dawać znać. Nie było to jakieś bardzo drogie, kosztowało około dziesięć funtów, ale też bardzo tanie, ale jest też to duże, dwieście pięćdziesiąt. Także będę Wam dawać znać, bo właśnie szukałam też czegoś, co będę mogła tak nakładać, ale też szukałam czegoś, czego będę mogła używać jako termoochrony. I tutaj jest właśnie napisane, że można to mm, używać na co dzień. Najlepiej na wilgotne włosy, ale myślę, że w ciągu dnia też tutaj na te końce, żeby je dowilżyć, będę sobie też tutaj wciskać. O, od razu lepiej. A dzisiaj do dupy pogoda, strasznie wilgoć, więc moje włosy chociaż były wczoraj umyłam, na szczotkę sobie w... wygładziłam, nałożyłam jeszcze opaskę do kręcenia i burz. Tak czy siak burz, więc wygładzamy. To by było na tyle z mojego gadania. Myślę, że tego vloga będę kończyć, bo jeszcze chcę za parę godzin dograć kontynuację testu makijażu. Ale jak widzicie, super wszystko wygląda, także zobaczycie niedługo, mam nadzieję. I również mam nadzieję, że miło spędziliście czas i widzimy się już bardzo niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa, pa!